Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie drugiego marca na karcie dnia, która dzisiaj, kochani, będzie taka nieco inna z uwagi na prośbę Eli, która poprosiła wczoraj przy kartach, co idzie w moją stronę, co jest przed nami ukryte, żeby zobaczyć w tym tygodniu jedną kartę dla każdego znaku, co ten tydzień dla każdego z Was, dla każdego znaku zodiaku, kochani, chcę pokazać. I teraz, moi drodzy, z uwagi na to, że Elunia jest tutaj osobą wspierającą ten kanał, pomyślałam sobie, no nie, no słuchajcie, jeżeli takie prośby tutaj idą, to nie ma, nie ma co, musimy oczywiście taką jedną kartę tutaj dla każdego znaku zrobić i moi drodzy, tutaj osoby, którym też na tym zależy, moi drodzy, będziecie mieć tutaj również, moi drodzy, w dniu dzisiejszym do karty dnia dołożoną jeszcze jedną kartę, co ten dzisiejszy tydzień, tak, do szóstego marca włącznie dla każdego znaku przyniesie. Ale moi drodzy, zaczniemy oczywiście od karty porady, która na dzień dzisiejszy brzmi, kochani, szczęście jest po Twojej stronie. No to świetnie, kochani, tutaj nic dodać, nic ująć, nie będziemy się rozwodzić nad tą kartą. Ja jestem osobiście zadowolona, skoro szczęście jest po naszej stronie, moi drodzy, no to słuchajcie, no nie ma się co martwić, nie ma co sobie włosów z głowy wyrywać, będzie dobrze. I moi drodzy, zaczynamy od baranka. Ja, słuchajcie, sobie tutaj drugą talię kart jeszcze naszykuję, bo tu mam karty przetasowane już do do czego? Do, do, do oczywiście tygodnióweczki, ale sobie tutaj jeszcze doszykujemy właśnie tą, tą talię, bo mam ją na boku odłożoną, tą do tej tygodniówki. Jeszcze raz przetasujemy. Dobra, jeszcze raz przetasowano i moi drodzy, będziemy sobie dociągać z drugiej talii, żeby, żeby po prostu nam tu kart za pięć minut nie zabrakło. Oczywiście, no by nie zabrakło, ale wiem, o co chodzi. Dobrze, baranek na dzisiaj, baranek na dzisiaj. Kochani, no wy macie dzisiaj dzień spędzony, oj, przepraszam was najmocniej, będzie odbijało światełeczko. Poczekajcie chwilę, może ja tą lampę troszeczkę cofnę. Okej, będzie zdecydowanie lepiej. Wczoraj po prostu lampę przesunęłam nie w tą stronę, co potrzeba i tak została. Dobre skarby, macie trójeczkę kielichów, a więc kartę mówiącą o tym, że dzisiejszy dzień powinniście spędzić bardzo dobrze, jeżeli chodzi o towarzyskość, o rozmowy z innymi ludźmi, moi drodzy, o komunikację generalnie. I powinno być tutaj, moi drodzy, bardzo wesoło. I towarzysko przy okazji, moi drodzy, czyli wesoło, towarzysko, bo jest to taka karta mówiąca o tym, że po prostu jest świetnie, mamy dobre humory, mamy bardzo dobry nastrój w dniu dzisiejszym i komunikacja z ludźmi jest tutaj naprawdę świetna. Flirty. Te, te osoby z Was, które flirtują, mają jakieś romanse, kochani, jakieś układy trójkowe, no to tutaj dzisiejszy dzień również pod tym kątem nam się może zarysować. Jeśli chodzi o tygodniówkę do końca tygodnia dla baranka, Słuchajcie, jakiś ciężar, który tutaj w waszym kierunku zmierza i idzie. Słuchajcie, będzie coś tutaj ciężkiego. Nie mam bladego pojęcia konkretnie, kochani, co, ale będziecie musieli jakiś ciężar donieść, słuchajcie, na swoich barkach w tym tygodniu do końca tego tygodnia. Dziesiąt, dziesiątka buław po prostu pokazuje nam tutaj sytuację, w której um, jakaś ciężkość, czy jakieś, być może, słuchajcie, obowiązki, bo to niekoniecznie musi być ciężar waszej własnej duszy czy emocji, ale mogą to być również jakieś obowiązki, które musicie, kochani, być może dopełnić do końca tygodnia. Będzie tego multum, będzie tego nadmiar, być może lekko za dużo, będziecie przeciążeni, ale coś tutaj, kochani, ten ciężar i ewidentnie zaznaczył nam się w waszej karcie. Dobra, byczki, dzień dzisiejszy. Słuchajcie, byki wypatrujące czegoś i gotowe do tego, żeby coś rozpocząć. Widać tutaj po prostu, kochani, sytuację, w której wyście chyba mm, prawdopodobnie dojrzeli do tego, że chcielibyście po prostu zwyczajnie pójść dalej i skorzystać z tego, co życie wam daje. I to jest taka sytuacja gotowości do tego, żeby rozpocząć nowe plany, nowe projekty, słuchajcie, nowe kroki, nowe levele, kochani, co by to nie było. Zawsze jest tak, taka, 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 taka tendencja do tego, że jestem gotowa iść dalej w jakimś zakresie. Być może to będą jakieś rozmowy, kochani, być może o jakiejś sytuacji wyjazdów, podróży. Też może taka sytuacja być z jakąś inną osobą, czy ty chcesz, czy ty nie chcesz, czy się spotkamy, czy się nie spotkamy, a może zróbmy to, zróbmy tamto, zaplanujmy tamto, siamto i owamto. Ta gotowość tutaj w tej karcie, kochani, się zaznaczyła i całkiem możliwe, moi drodzy, że zwyczajnie byczki będą o tym przynajmniej dyskutować z kimś albo przynajmniej rozważać to w swojej głowie. A co do końca tygodnia dla byka? Kochani, no sprawiedliwość. Karta mówiąca o prawdzie, kochani, spojrzeniu prawdzie w oczy, tak bym to powiedziała. Być może, kochani, wy wreszcie coś zauważycie i konkretnie podejmiecie jakieś konkretne decyzje, bo karta sprawiedliwości pokazuje konkret. Ja wiem, czego chcę i ja rozważam. Być może też jeszcze tylko będziecie o tym rozważać, bo moi drodzy, bardzo często to też jest taka karta, wiecie, rozważania za i przeciw, ale też bardzo często mówiąca o takiej sytuacji spojrzenia prawdzie w oczy, więc być może, kochani, wy naprawdę albo konkretnie z kimś o czymś porozmawiacie, o jakimś ruchu naprzód, o jakimś, jakiejś sytuacji, w której róbmy coś obopólnie. Względnie, moi drodzy, spojrzycie prawdę w oczy i sami ze sobą przedyskutujecie pewne kwestie, zobaczycie, jak sprawy tak naprawdę się mają, rozważycie wówczas, co macie dalej, moi drodzy, zrobić, albo jakaś prawda wypłynie na jaw. Jakieś klimaty urzędowe, finansowe, takie, słuchajcie, no też mogą się tutaj oczywiście jak najbardziej w tej karcie zarysować. Dobrze, bliźnięta na dzisiaj.
Słuchajcie, wy dzisiaj złapiecie się w jakąś taką samodzielną, samodzielną, podkreślam, pułapkę, klatkę, więzienie, z którego nie będziecie za specjalnie chciały wyjść albo nie będziecie, może inaczej, nie będziecie potrafiły znaleźć możliwości czy rozwiązań. No i tak mi tam troszeczkę, kochani, utkniecie z jakichś niewiadomych, kochani, przyczyn, ale to jest takie pesymistyczne myślenie, takie myślenie troszeczkę skołowane, gdzie my po prostu czujemy się złapani w klatkę, jakbyśmy nie mogli i nie widzieli możliwości, żeby z tej klatki, kochani, wyjść z jakichś względów i z jakichś powodów, tak? Um, I co? No i siedzicie w tej klatce, moi drodzy, nie chcecie z tej klatki zupełnie po prostu wyjść, gdzieś po prostu coś was tutaj bardzo mocno zatrzymuje albo jakieś pesymistyczne myślenie, które przychodzi wam zwyczajnie do głowy. A do końca tygodnia bliźniak. Słuchajcie, no macie bardzo fajną kartę, bo macie kartę dziewięciu monet i tak troszeczkę teraz tutaj się zaśmieję, ponieważ ostatnio słyszałam, no nawet nie ostatnio, tylko wczoraj, że dziewiątka monet to wyuzdanie. <laughs> Ha, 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 ha. I powiedział to notabene ktoś z mojej branży, no po prostu czapki z głów. Kochani, no dziewiątka monet. Wy macie tutaj do końca tygodnia jakieś poczucie, że czujecie się komfortowo, czujecie się na pewno dobrze w tym, co macie. Być może coś zyskacie, być może coś kupicie, być może czymś będziecie się otaczać, co będzie wam dawało takie poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu, że wszystko układa się tak, jak należy. Więc końcówka tego tygodnia, no bo mamy środę oczywiście, do tej niedzieli powinna dać wam takie poczucie, że otrzymacie albo dostaniecie, czy też ogólnie stwierdzicie, że macie albo dostaliście to, co chcecie i wam się to podoba, co macie, tak? Tak to jest dla was wystarczające w pewnym stopniu. Dobrze, a co u raczka wobec tego dzisiaj? U raczka, moi drodzy, sytuacja jakichś niejasności, jakichś sytuacji, które, y, które w pewien sposób was tutaj jakby napawają taką troszeczkę mm, sytuacją pod tytułem, y, jakby to powiedzieć, y, takiego bym powiedziała, jestem nieklarowna, ja nie wiem, co mam robić, ja nie wiem, co mam myśleć, być może czymś się niepokoję, być może coś mi tutaj nie pasuje, mam jakieś lęki, jakieś obawy, jakieś takie sytuacje, w których boję się nawet wręcz czegoś. Co niektórzy mogą, kochani, za kimś albo za czymś bardzo mocno też tęsknić, bo karta Księżyca bardzo często też pokazuje tęsknotę, albo, moi drodzy, iluzję, w której wy żyjecie, bo wam się wydaje pewnie, że tak jest, a nie inaczej, a tak naprawdę to nie jest. Rak do końca tygodnia. Rak do końca tygodnia, kochani, ma kartę nie puszczę tego, to jest moje i koniec, kropka. Będziecie mieć, kochani, taką tendencję do, mm, powiedziałabym, sytuacji, w której nie będziecie chcieli się z czymś albo, albo no czymś, albo kimś, oczywiście, jak powiedziałam, rozstać. Będziecie mieć chcieć tą, tą osobę być może albo jakieś mienie, czy cokolwiek bardzo mocno zatrzymać przy sobie, nie puścić tego za jasną cholerę, moi drodzy. I oczywiście czasami warto coś trzymać, co jest nasze i nie dzielić się oczywiście tutaj z tym, no mówcie mi szybko, z czym, Z tym z nikim, moi drodzy, bo karta czterech monet pokazuje, to jest moje, ja tego nie oddam, ja to trzymam i tego nie puszczę, jak taki troszeczkę pies ogrodnika, moi drodzy, ale czasami kurczowo trzymamy się czegoś, co już dawno powinniśmy puścić. Miejcie to też na uwadze. Karta też wskazująca na to, że po prostu coś może do Was przyjść i możecie też coś zyskać, moi drodzy, więc jeżeli czekacie za czymś, żeby to przyszło, to w tym tygodniu u raków, kochani, może to przyjść i będzie wasze. Więc to też jest, kochani, drugi wydźwięk tej karty. Lew na dzień dzisiejszy. Lew na dzień dzisiejszy, moi drodzy, ma kartę obrony i ochrony. Kochani, powinniście dzisiaj zwrócić bardzo baczną uwagę na to, żeby nie pozwalać sobie, aby inne osoby wam kierowały waszym życiem, żeby się wtrącały, żeby wiedziały lepiej niż wy. I tutaj trzeba by było w pewien sposób zastosować formę ochronną przed tymi osobami, ale może też tak być, że to wy chcecie gdzieś do kogoś podejść, chcecie tutaj od kogoś coś i będziecie widzieć opór tej osoby, czyli to, że ta osoba ewidentnie jakby chroni siebie i nie pozwala wam dojść bliżej. Więc wy albo, albo, tak? A do końca tygodnia lew co? A do końca tygodnia lew, moi drodzy, będzie miał ochotę na spontany, będzie miał ochotę na jakieś ruchy, jakieś działania, żeby coś się działo, żeby coś się kręciło. Będzie was wzywał zew przygody, moi drodzy, i taka potrzeba do tego, a niech się dzieje, chcę to, chcę tamto i tak dalej, i tak dalej. I tutaj, moi drodzy, no ewidentnie zaznaczyło się w karcie sytuacja, w której wy macie ochotę na to, żeby się działo. Wy macie ochotę na ruch, wy macie ochotę na to, żeby pójść do przodu. No i moi drodzy, i żeby to właśnie tak nie było, że wy będziecie mieć ochotę na to, żeby się działo, żeby szło do przodu, ale, ale ktoś ewentualnie na to ochoty nie będzie miał i za diabła narodowego wy go z tej jego przestrzeni, kochani, nie wyciągniecie. Też tak może być. Co u panienki dzisiaj? U panienki dzisiaj, kochani, sytuacja mówiąca o tym, że yy, powiedziałabym to w ten sposób, że albo, moi drodzy, dzisiaj nie będziecie chcieli czegoś puścić, albo coś otrzymacie i będzie to wasze, czyli coś zyskacie i powiecie, mam to, tak, super, super, ale karta też zachęca do tego, żeby dzisiaj przypadkiem nie kłapać jęzorem na prawo i na lewo, moi drodzy, jak i nie szastać kasą, więc też miejmy to na uwadze, żeby dzisiaj być może nie wydawać pieniążków, przynajmniej dzisiaj, bo być może, kochani, w dniu jutrzejszym coś na przykład kupicie w, no, w dużo korzystniejszej cenie. Co do końca tygodnia u panny? Kochani, coś się nagle zawali, coś nagle padnie, coś się nagle popsuje, coś nagle nie pójdzie tak, jakbyście sobie tego życzyły. To może być naprawdę losowy przypadek, że na przykład walnie wam odkurzacz, albo nie wiem, stłuką się talerze, wy się przewrócicie, jakiś plan nie zrealizuje się do końca tak, jakby sobie panienka tego życzyła. No mamy jakiś, jakiś trach, jakąś taką sytuację, kochani, no mocno taką powiedziałabym, w której jest to nieprzewidywalne. W kwestiach zdrowotnych, chociaż ja o zdrowiu nie dyskutuję, ale wieża bardzo często też pokazuje bóle kości, bóle kręgosłupów, kochani, złamania czy też potłuczenia. Uważajcie na siebie. Dobrze, w takim układzie waga na dzisiaj.
Yy, uwagi, moi drodzy, mamy znowuż pod <laughs> kartę wieży, czyli tu wieża, tu wieża. Kochani, coś faktycznie może nie pójść wadze po jego myśli, albo coś nagle, słuchajcie, niespodziewanie, coś, co było budowane, czy też jakieś planowane, być może od dłuższego czasu, uwagi w dniu dzisiejszym może się, kochani, nie powieść. Albo też tudzież jakaś niespodziewana informacja, być może coś, co już dawno powinno, bo słuchajcie, wieże to są takie karty, że wy wiecie o tym, że coś nie styka i to powinno już dawno się, kochani, rozsypać. A, ale skoro tego nie robicie, to bardzo często też góra, wszechświat, moi drodzy, patrząc na tą całą dramaturgię tego wszystkiego, no rozwala to po prostu zwyczajnie, kochani, za was. I taka sytuacja, kochani, może tutaj również mieć, no niestety, miejsce, ale coś, kochani, dzisiaj może zachwiać się w tych fasadach, coś może pójść nie tak, mogą jakieś pewne plany wasze się posypać. No ewidentnie wieża to wieża, tak? To są zawsze jakieś zmiany, kochani, które są potrzebne. Ja zaznaczam, nie bójcie się tych kart wieży i tak dalej, i tak dalej, bo one tak naprawdę czyszczą teren pod coś, co i tak już pod coś, co i tak już nie funkcjonowało, po to, żebyście mogli sobie na nowo to wszystko pobudować. A co do końca tygodnia? Kochani, pakujecie się w jakąś znowuż klatkę. Znowuż dlatego, że słuchajcie, ja kojarzę wagi, które bardzo, bardzo często, kochani, mają bardzo pesymistyczne myślenie i w jakiś taki pewien sposób ładują się, kochani, w te takie klimaty negatywnego myślenia. I tutaj, moi drodzy, no może Was ogarnąć taka właśnie sytuacja, słuchajcie, może spowodowana tą wieżą, może jakimiś faktycznie, faktycznie rzeczami, które tutaj dzisiaj spłyną, no i wówczas waga stanie w miejscu i powie, nie mam teraz wyjścia, nie wiem, jakie mam mieć możliwości, widzę wszystko negatywnie. No więc, kochani, no te dwie karty razem <clears throat> faktycznie, ale to jest, pamiętajmy, że to jest do końca tygodnia, ta sytuacja tej takiej klatki, takiej, takiej sytuacji, w której się tutaj znajdujecie, to nie to, że dzisiaj, to się może wydarzyć jeszcze, wiecie, do niedzieli. Ale być może poprzez ten spadek tej wieży wy w takiej pułapce tutaj możecie się, kochani, gdzieś znaleźć i nie wiedzieć, co macie robić. Będziecie wszystko troszeczkę widzieć w takich, powiedziałabym, lekko czarnych barwach. Skorpiony na dzisiaj. Słuchajcie, u Was jest diabeł. Diabeł to jest kalejdoskop, moi drodzy, różnych, różnych, słuchajcie, tutaj sytuacji, nazwę to tak. Bo diabeł to są wszelkiego rodzaju, słuchajcie, emocje, tak? Sytuacje, w których po prostu my ewidentnie, słuchajcie, no tutaj możemy mieć kalejdoskop wrażeń od lęków, obaw, niepokoi, poprzez zdenerwowania, wręcz bym powiedziała, takie, wiecie, wkurzenia się totalne, poprzez manipulacje, kochani, poprzez jakieś sytuacje, w których, no, Możemy mieć takie też poczucie, słuchajcie, namiętności oczywiście, ostrego jakiegoś takiego, powiedziałabym wręcz obłędu na czyimś punkcie. Też tak może być. Ale to też są takie, takie prozaiczne rzeczy typu na przykład, że czegoś będziecie szukać i nie znajdziecie, bo diabeł ogronę ogonem nakrył. Więc moi drodzy, naprawdę dzisiaj diabeł może wam mieszać szyki wszelkiego typu i możecie odczuwać emocje również, kochani, wszelkiego typu. E, dobra, a zobaczmy, co do końca tygodnia u Skorpiona. E, no słuchajcie, dobrze, dobrze, bo macie trójkę kielichową, a więc tutaj jakaś imprezka, jakieś popijanie alkoholu być może, bardzo dobre kontakty towarzyskie, słuchajcie, ochoty na flirty, być może, słuchajcie, jakieś romansidła, bo też tutaj to są układy trójkowe, a więc tutaj również być może tego diabełka w ciągu tygodnia zrekompensuje wam jakiś romansik, jakiś flircik, jakaś dobra zabawa, dobra komunikacja, jak i być może, kochani, coś zakrapionego alkoholem. A co u strzelca? Słuchajcie, strzelec jest dzisiaj zapracowany i innymi słowy, moi drodzy, bardzo zajęty. Może to być praca zawodowa, może to być praca jakakolwiek inna, którą strzelec po prostu dzisiaj bierze sobie na swoje barki i tym się, krótko mówiąc, zajmuje. A więc jesteśmy zapracowani. To może też, kochani, być praca nad czymś, niekoniecznie praca zawodowa, czy też jakaś tam, ale praca nad czymś. Skupiamy się dzisiaj nad czymś, jak coś udoskonalić, coś zrobić, jak coś powiedzieć, jak zrobić, żeby było dobrze, jak coś wykonać, a więc po prostu praca, skupienie się na czymś, na czym nam zależy. A co do końca tygodnia u strzelca? Kochani, mamy kartę króla kielichowego i tutaj, słuchajcie, może być tak, że albo to jest jakaś osoba, jest to ktoś, gdzie wy tutaj będziecie bardzo mocno skupiali się być może na jakimś, jakiejś osobie, nazwę to tak, która, w której być może tutaj, moi drodzy, jest osobą was kochającą, troszczącą się i opiekującą się o was. Jeżeli to jesteście wy, to wy tutaj do końca tego tygodnia będziecie starali się emanować jakąś miłością, czułością i opiekuńczością wobec otoczenia, moi drodzy. Albo krótko mówiąc, do końca tego tygodnia odczujecie, moi drodzy, naprawdę dużą falę miłości, bo król kielichów ofiarowywuje komuś swoje serducho. I moi drodzy, może to przyjść do was, albo to wy dacie komuś i pokażecie te emocje, to ciepło i wszystko inne w tej karcie. Koziorożec na dzisiaj. Stop, nie tak, nie ta talia. Widzicie, mi się popieprzyło. Koziorożec na dzisiaj. Kochani, wy dzisiaj macie kartę pustelnika, a więc albo odczuwacie tą samotność, albo macie potrzebę odsunięcia się od towarzystwa po to, żeby coś przemyśleć. I tutaj, moi drodzy, za dużo na ten temat nie będziemy dyskutować. To jest taka sytuacja, w której czasami nie mamy ochoty na gwar, na zabawy, na dyskusję z różnymi ludźmi, na jakieś tam pierdalamento. Tak? To po prostu odsuwamy się, I zwyczajnie, kochani, kontemplujemy, rozmawiamy, nie wiem, po prostu potrzebujemy chwili spokoju dla siebie. Po to, żeby czasami po prostu nie mieć ochoty na gadulstwo, a czasami po to, żeby sobie pewne sprawy po prostu przemyśleć i przeanalizować, moi drodzy, tak? To jest również też karta, słuchajcie, być może osoby nieco starszej od Was, którą po prostu zwyczajnie warto dzisiaj posłuchać, bo da Wam jakieś mądre, moi drodzy, wskazówki. A co do końca tygodnia u koziorożca? Decyzje, które musi podjąć. Słuchajcie, i być może właśnie po to koziorożec się odsuwa, po to koziorożec słucha rad, być może po to prze-, musi przemyśleć pewne sprawy bez gwaru kole-, kolegów i koleżanek, bo właśnie coś go trapi. On być może ma jakieś decyzje do podjęcia, moi drodzy, nad którymi się waha i one już go zaczynają męczyć, bo nie potrafi tych decyzji podjąć. I jakby potrzebuje takiego wyciszenia właśnie w tym celu, aby skupić się nad tym, co zrobić, którą opcję wybrać, jaki kierunek obrać, tak? Może taka sytuacja być. Ale ogólnie, jeżeli te karty razem się nie łączą, to do końca tego tygodnia, kochani, będziecie mieć jakąś decyzję dosyć ciężką do podjęcia i nie będziecie potrafili tej decyzji, moi drodzy, podej-, podjąć. Będzie to dla Was bardzo ciężkie. Co u wodnika na dzisiaj? Wodnik, kochani, w dniu dzisiejszym może mieć mnogość pomysłów, mnogość, powiedziałabym, myśli w głowie. Może troszeczkę, kochani, fantazjować, może odpływać w, myśl, w takie w marzenia, bym powiedziała wręcz w snucie różnego rodzaju planów, scenariuszy, zastanawiać się nad tym, co zrobić, co wybrać, bo to również jest, kochani, karta opcji. Możecie stanąć na przykład w sklepie i oglądać piętnaście rzeczy naraz i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy, i nie ruszyć zwyczajnie, słuchajcie, z miejsca, bo też tak może tutaj w tej karcie siódemki się niestety objawić. Może to też tworzyć pewnego rodzaju wasz mętlik w głowie, bo wy już nie będziecie sami wiedzieli, która opcja jest najlepsza. A co do końca tygodnia u wodnika? Słuchajcie, jakiś nowy początek, nowa droga, jakieś nowe plany. Słuchajcie, co by to nie było, macie kartę nowości, moi drodzy, zaczynacie coś od początku, zaczynacie coś zupełnie z innej flanki. Słuchajcie, może to też być opcja nowości, tak jak powiedziałam, wchodzenia w jakieś nowe klimaty, w nowe plany, czy też w nowe jakieś tam drogi. Ale to też może być, kochani, karta po prostu tego, że do końca tygodnia poczujecie lekkość, poczujecie klimat dobrej zabawy, poczujecie to, że chcielibyście się rozerwać, troszeczkę powiedziałabym odpłynąć w taką rozrywkę bardziej, w taką sytuację, w której chcecie po prostu poczuć, nie wiem, świeży powiew wiatru, moi drodzy. Chcecie się poczuć lekko i wesoło i być może tak się też stanie, moi drodzy, bo to nie tyle, że chcecie, ale możecie też to zrobić, tego dokonać. Więc albo, albo, albo wchodzimy w jakieś nowe klimaty, nowe, nowe etapy, względnie bardzo dobry nastrój gdzieś tam do końca tygodnia. Karta dziecka, na które również powiedzmy do końca tego tygodnia warto zwrócić uwagę. A co u rybek na dzisiaj?
Ryby są, kochani, w podróży, to znaczy mogą być już, bo karta świat bardzo często pokazuje, jestem w podróży, jestem poza domem, w tej chwili gdzieś podróżuję, służbowo czy też niesłużbowo, ale krótko mówiąc mogą to być podróże. To jest również planowanie pewnego rodzaju wyjazdów, jak i, moi drodzy, jest to karta portalu, karta bramy, karta przejścia. Coś zostawiamy w tyle za sobą, żeby wejść w nowe obowiązki, w nowe jakieś plany, w nowe jakieś klimaty. W każdym bądź razie zatrzaskujemy stare drzwi, żeby przejść do czegoś zupełnie nowego i otwieramy się bardzo serdecznie i całym sobą na nowe możliwości, czy też ludzi, czy jakieś inne rzeczy. A co do końca tygodnia? No i właśnie, mówię o portalu, mówię o bramie i wyciągam kolejną kartę bramy, moi, moi drodzy, więc ewidentnie zostawiacie coś za sobą, ewidentnie coś już chcecie mieć w tyle i popłynąć do przodu, iść do przodu takim pięknym, siarczystym krokiem, moi drodzy, i już nie patrząc na to, co było. Być może wchodzicie w nowe obowiązki zawodowe, być może wchodzicie w nowe jakieś rejony, powiedziałabym, związków damsko-męskich, być może macie jakieś nowe plany, być może idziecie z czymś do przodu, a być może faktycznie planujecie jakąś wycieczkę, jakąś podróż, kochani, czy cokolwiek z tych rzeczy. A załóżmy chociażby w weekend, choć pojedźmy sobie w góry, no to okej, choć pojedźmy sobie w góry, no i ryba po prostu już jakby myślami może przy tym, kochani, być. Pozdrawiam wszystkich gorąco, kochani. Cudowności na dzień dzisiejszy dla Was, jak i do końca tego tygodnia. Buziaki.